Cześć, siemanko ludziska, z tej strony Mafia Komorowo. Ja was witam dzisiaj w Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście na mapie Lubelszczyzna od Ariksona. Co wam tu mogę powiedzieć na wstępie? Może zróbmy małe, małą oprowadzkę po tym moim gospodarstwie. Oczywiście nie będę grał sam, bo z kolegą, z Mateuszem, którego możecie znać albo nie znać. Dobra, to lecimy. Tu mamy Joskin do wożenia słomy, już testowaliśmy. Kuna, Kun, Kuchn, czy jako to tam się czyta. No to, to jest do siewnika, czterometrowy. Bardzo dobrze się spisuje, no widzicie, uchrzaniony już. A tu dalej mamy gruberka, Horsch cztery metry. Tutaj słoma, siano będzie. Rozrzutnik, Farme, Farmetech, czy jakoś tak, nie wiem jak to się czyta dokładnie. Później mamy co? Renault Ares sześćset czterdzieści, czy to jest sześćset, o, sześćset czterdzieści. Dobra, teraz udamy się gdzieś. Mm, aha, no dobra, lecimy sobie tutaj. J B, no J C B, czyli taka, mm, powiem wam, bardzo dobre, bardzo dobra rzecz do układania belek. No, przyda się na pewno taka ładowareczka jakby mała. Agromasz, no też bardzo dobre, chociaż nie testowałem, ale na wcześniejszej mapie, co nie nagrywałem, testowałem. Tu mamy już nie mój sprzęt, tylko Mateusza, opryskiwacz Amazonę. No i lecimy tam dalej. O, tam widzicie tą niebieską strzałę. To też nie moja, tylko Mateusza jest oczywiście. Mm. No widzicie, taki nawet ładny ten New Hollandzik. Tak, jeszcze moja to no zaraz pójdziemy tam zobaczyć, ale jeszcze mam mm, u Mateusza na gospodarstwie stoi prasa. No i tutaj <clears throat> niedaleko to już sobie, o. Dobra, jesteś, przyszliśmy tak szybko bardzo. Bizon, zwykły bizon, który sprzedaje go do Mateusza. Na pewno będzie w następnych odcinkach ciekawie i śmiesznie. Um, oczywiście tu dalej mamy moją bestię stu sześćdziesięciokonną.
Mm, Fenda. O, patrzcie jak ładnie. Faworyt osiemset szesnaście. Tu za nim Metal Tech D B czternaście, czternaście ton. I tu Mateusza zakup y, ośmiotonowa przyczepa, taka akurat. Powiem wam, przyda się. No i co, nie wiem, poczekajcie, zobaczę jak tu jest. No, trzy minuty dopiero, więc... No co wam mogę powiedzieć jeszcze? Ogólnie no dopiero zaczynamy, więc wszystkich maszyn nie mamy jeszcze. Na pewno nie zrobiliśmy sianokosów, ale jeszcze pokażę wam jeden sprzęt. Czekajcie. O. Oto tutaj Mateusza, o, w krzoki weszły. Oto tu Mateusza ciapok jeszcze. Ursus C trzysta trzydzieści z rotacyjną. Bardzo fajny, mi się podoba ogólnie. Jak na ciapka. Dobra, a to może co my sobie weźmiemy? Zapalimy bizona. Nie wiem, czy u was coś będzie słychać, czy nie, bo nie wiem jak z tymi dźwiękami. Dobra, to teraz tak. Młocarnię trzeba by włączyć. Aż mi zlagowało, jak go włączyłem. Dobra. Można młócić. Ale co, no akurat no to jest Mateusza ziemia, ale niestety on jeszcze nie mógł dzisiaj ze mną zagrać. Na pewno już w następnych odcinkach, chociaż nie wiem, czy w następnym będzie, jak będzie prasowanie, to czy będzie Mateusz tego, to już wam nie powiem. Niestety, bo no nie wiem, czy on będzie, czy nie będzie. A tego przekonamy się, jak będzie, nie? Na razie powiedział. No ale tutaj pomucimy jeszcze. Patrzcie, to jest fajna kamerka, jeszcze jedna taka. Tyk. Jesteś blisko szyby i sobie możesz patrzeć w dół. No, moim zdaniem to to jest niepotrzebne, bo tak się omija. Znaczy nie no. Ja ominąłem. Bizon bardzo fajnie chodzi, mi się podoba ten dźwięk i w ogóle. No ale go sprzedaję do Mateusza na jego gospę, trochę mniejszą. Bo my będziemy grali tak jakby po sąsiedzku trochę. A ja sobie New Hollanda kupię, więc wiecie. Wszystko w następnych <laughs> odcinkach będzie już wiadomo. Wsteczniok.
Ale ten bizek to sztosik normalnie, sztosik. Jakby tam ktoś chciał, nie wiem, link do jakiegoś, jakiegoś sprzętu, to tam pisać w kom. No wiadomo, kanał dopiero tamten rozwijamy, bo tych filmów było mało i były krótkie. Teraz już będą coraz dłuższe. Nawet godzinne może się będzie robić czasami. Zależy jak to będzie. Bo tak trzydzieści sześć minut z Mateuszem czterdzieści mówiliśmy, to by było już za dużo. Więc do trzydziestu minut, a że dzisiaj taki krótszy, to da, zrobię dwudziestominutowy. Sypać sypię słabo jak na pierwszy rok, no wiadomo. O co tu było, aż jedenaście pocisnął. Więc wiecie. Sprzedaję, bo ogólnie też mam mm, bardzo wysoką przyczepę i ta rura, no niestety wiecie, <laughs> co się robi. Dobra, kit, robimy zakręt. Aha, dobra, akurat sobie dojadę do tego kawałka. I sobie połączę. O, tu żebym prasował sobie. I gites. No i dobrze. Lecimy. Powiem wam tak, mapka wykonana bardzo dobrze. Mi się podoba. O, tam jeszcze siewnik stoi na sklepie. Yy, bardzo dobrze wykonana mapka moim zdaniem. Tam ma parę błędów, które by trzeba było poprawić, ale mi się na niej bardzo dobrze gra. Przynajmniej do tej pory, co na niej grała. Trochę już gram, nie? Sorki, musiałem się ziewnąć. No to na serio rano nagrywam, a będzie pewno gdzieś po południu może. Więc wiecie. W następnych odcinkach z Reala na pewno lepsza jakość się pojawi, chociaż jeszcze nie jestem do końca pewien, jaką kamerę kupić. To już zależy tylko ode mnie i od pieniędzy, które będę miał, ale na pewno taką kamerę za około tysiąc, tysiąc dwieście kupimy, nie aż taką drogą, chociaż trochę kosztuje, no ale nie będę nie wiadomo jakich kamer kupował też, żeby tam nagrywać te filmy, a wiadomo, kanał dopiero czterysta pięćdziesiąt subskrypcji, więc wiecie. Mamy zaraz dziesięć minut.
Więc mówię, zrobimy jeszcze jedno kółko i będzie, będę się z wami żegnał, bo to mówię, taki informacyjny o nowej serii to jest odcinek, więc dojadę tutaj do końca i będziemy kończyć. Bizon fajnie, tu mi się to z tymi biegami podoba, patrzcie. Przecież nie wiem jak tam jechać, bo nie wiem czemu nie przeskakuję na tam dalsze biegi. Bo powiem wam, że ja mam innego już bizona, więc nie orientuję się, jak miałem tamtego, to miałem chyba osiem lat. Więc za dużo nie pamiętam co z tamtego bizona. Dobra. Włożę zboże w los. To co, ja właśnie z takim miłym narządkiem żegnam się z wami. No i na pewno w następnych odcinkach będzie się sporo działo i to bardzo dużo. Więc co, ja się z wami żegnam i cześć i na razie.